Setek młodych ludzi to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Ale czy tak powinno być? Przecież naród, który nie zna swojej przyszłości, umiera i nie buduje dobrego jutra. Żyjąc w trudnym dla nas czasie spowodowanym epidemią, która nie pozwala nam spotkać się w gronie społeczności szkolnej, zatrzymajmy się przez chwilę i wysłuchajmy tej krótkiej lekcji historii i patriotyzmu. Zapraszamy.
Co to jest Polska? Spytał Jaś w przedszkolu. Polska to wieś i las, i zboże w polu. I szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, co dymi z daleka. A nawet obłoki, gdy nad nami mkną, Polska to także twój rodzinny dom. A przedszkole? Tak, i przedszkole. I róża w ogrodzie, i książka na stole.
Po śmierci króla Jana III Sobieskiego o tron Polski zabiegali władcy obcych państw. Przekupywali oni niektórych magnatów polskich i starali się przeciągnąć ich na swoją stronę. Powstały różne zwalczające się obozy i stronnictwa. Powodowało to zamieszanie w kraju, pogłębiało anarchię i coraz bardziej osłaniało Polskę. Z osłabienia Rzeczypospolitej korzystali władcy sąsiednich mocarstw Prus, Rosji i Austrii. Doprowadzili oni do pierwszego rozbioru Polski w 1772 roku. W drugiej połowie XVIII wieku znaleźli się tacy ludzie jak Huk Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i inni, którzy dostrzegli zło w kraju i grożące niebezpieczeństwo całkowitej utraty niepodległości.
Głosili oni potrzebę zaprowadzenia takich zmian, które wzmocniłyby siłę państwa, np. zwiększenia armii, poprawienie sytuacji chłopów, podniesienie poziomu oświaty, skrócenie samowoli magnatów. Najważniejszymi sprawami związanymi z reformą zajął się Sejm zwany Czteroletnim lub Wielkim. Jego dziełem było uchwalenie 3 maja 1791 roku konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucja 3 maja.
Konstytucja budziła nadzieję na wyprowadzenie Polski z niewoli i uratowanie jej zagrożonej niepodległości. Przetrwała w tradycji jako ukoronowanie starań polskich o uratowanie ojczyzny.
Tyle razy pragnęła wolności, tyle razy dławił ją kat, ale Czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa szpon, lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie gnębiony odtąd wiernie przy tobie mógł trwać. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdyż w sercach jej brak. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa.
Moja ojczyzna, ojczyzna z dziada pradziada już kwita i promienieje. Dziś każde polskie miasto do swych mieszkańców się śmieje. Powstają nowe ulice, osiedla nowe powstają. Polską naszą ojczyzną Polacy cię bardzo kochają.
Wykonamy wiersz pod tytułem Polak mały.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swemi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Coś ty dla niej?
Wdzięczny dziecię.
Coś jej winien?
Oddać życie.
Dziękujemy.
Konstytucja 3 maja. Konstytucja trudne słowo, lecz z łatwością wytłumaczę. Prawa, wolność, obowiązki to oznacza nie inaczej. To akt prawny lub ustawa o najwyższej mocy prawnej. Ustanawia, reguluje ustrój i organizację. System źródeł prawa w kraju, głowa państwa im przewodzi. U nas w Polsce konstytucja z 3 maja się wywodzi. 1791 to rok historycznie ważny. 3 maja, konstytucja. Niech tą datę zna już każdy.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika cisawego. Dadzą mi konika cisawego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Pójdziemy z okopów na bagnety. Pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukłuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukłuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty.
Jak kwiaty rozkwity, sztandary skąpane w słonecznym blasku wypełniły się wielkim darem place zabaw w podąbieckim Łajsku.
Konstytucja 3 maja urodziny dziś swoje obchodzi. Lśniące wielkim przepychem gala ubudziła uczucia w narodzie.
Aura święto wspierając pogodą, rozświetla bez mała świat cały. Przez to miłe nastroje się rodzą, powiększają sym ogrom chwały.
Święto wyszło z cienia niełaski, w którym było ukryte pół wieku, by zajaśnieć nieznanym blaskiem budującym optymizm w człowieku.
Tatusiu, co oni wołają?
Cieszą się ze święta.
Co to za święto? Tatusiu, dlaczego nie odpowiadasz? Masz taką dziwną minę.
Bo nie wiem, dziecino, jak ci to wytłumaczyć. Malutki jeszcze jesteś, a nie zrozumiesz. Wiesz, jak bawisz się zgodnie z innymi dziećmi, to tatuś się cieszy. Wiesz, synku, co to jest zgoda?
Wiem, tatusiu, się kłócimy przy zabawie.
Dziś jest święto zgody. Dziś w całej Polsce, jak długa i szeroka, zgodzili się wszyscy na jedno. Zgodził się król z narodem, naród z królem. Zgodzili się wielcy z małymi, bogacze z biednymi. Cały kraj się pogodził i myśli nad tym, jak rządzić, żeby z tej zgody jak najwięcej pożytku wynikło i dla wszystkich, i dla każdego z osobna. Król Polski Stanisław August Poniatowski będzie składał przysięgę.
Tatusiu? Tatusiu, a co to jest przysięga?
Przysięga to taka obietnica, której musisz dotrzymać. Daje się ją Bogu, nie ludziom. I tylko Pan Bóg może cię od niej zwolnić.
Tatusiu, a co król będzie obiecywał?
Że będzie wiernie służył narodowi i jego praw przestrzegał, że sprawiedliwie będzie rządził i do krzywdy ludzkiej nie dopuści.
Tatusiu, ja to bardzo będę chciał przysiąc. Tatusiu, pozwól, tatusiu.
Na co chcesz przysiąc?
Że będę kochał wszystkich, że z nikim nie będę się kłócił, że będę dobrze się uczył, że nie będę robił krzywdy nikomu.
Dobrze, synku, możesz przysiąc. Ale pamiętaj, że musisz obietnicy dotrzymać.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić. O blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Powiewa na cztery świata strony nasz polski sztandar biało-czerwony. Biel razi w oczy, czerwień się żarzy na najpiękniejszym z wszystkich sztandarze. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy to piastowska, czy jagiellońska, powiewa flaga, bo tu jest Polska. Nic jej nie stłamsi, nikt nie pokona, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Ojczyzna, honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy chętnych uczniów, jak i pracowników szkoły do włączenia się w recytację wierszy lub zaśpiewanie pieśni patriotycznych. Wykonane pieśni, jak wiersze, będą umieszczone na szkolnym Facebooku.